Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked, can't be shook. We hot. When will you niggas learn? Came to get crunk, came to bring life, came to get started, came to get right. Turn down the music, turn up my mic. When will you niggas learn? I mean what I speak, I do it.
Siemanko, z tej strony K M siedem. Stęskniliście się trochę? Pierwszy filmik w nowym roku, wiecie, Sylwester się przedłużył. A tak już na poważnie to trochę nie miałem czasu nagrywać, trochę nie miałem z czego nagrywać, ale już materiałów uzbierała się odpowiednia ilość. Na początek jednak pozdrowienia. Tym razem serdeczne pozdrowienia dla Rospro oraz Aster zero pięć. Na końcu filmiku kilka informacji, a teraz przejdźmy do tego, o czym będzie dzisiejszy odcinek. System szarf naramiennych. Tak wiem, system ten ma już tam ponad rok czasu, ale chciałem pokazać swoje ulepszanie szarf oraz przy okazji przekazać kilka informacji. Może akurat komuś się przyda. Nowy rok bez zmian, Disco Polo. Zapraszam do oglądania. W grze u N P C, którego widzicie na filmie, możemy aktywować misję, w której stojąc czy tam przebywając w grze zdobywamy delikatne sukna. Należy mieć minimalnie czterdziesty poziom postaci. E, delikatne sukna można odbierać co trzy godziny aktywnej gry. Żeby otrzymać szarfę prostą, należy uzbierać czterdzieści delikatnych sukien. Można je również zdobyć ze skrzyń bossów bądź z tomboli. E, kiedyś był błąd, który sprawiał, że po wylogowaniu czas i tak był naliczany, więc na drugi dzień mimo nieobecności w grze mogliśmy odebrać sukno. Od niedawna mamy cztery rodzaje szarf: mistrza, władcy, króla oraz księcia. Każda z nich może mieć maksymalnie cztery stopnie jakości. E, prosty, dostojny, zacny oraz unikatowy, to już jest ten najlepszy. W tle będziecie widzieli ulepszanie szarf, które udało mi się zdobyć w grze, a przy okazji opowiem wam jeszcze o innych możliwościach zdobycia szarf. Szarfę mistrza można zdobyć właśnie z misji po zdobyciu, e, czterdziestu sukien. Jest to jedyna możliwość na zrobienie takiej szarfy. Szarfa władcy o stopniu prostym jest do zdobycia w item shopie oraz, e, w srebrnych skrzyniach OK. W grze jest możliwość zdobycia właśnie szarfy władca zacnej ze złotej skrzyni OK oraz, e, bodajże w trakcie tomboli. Szarfę króla można otrzymać z koła losu oraz, jak mnie pamięć nie myli, za symbole szczęścia także właśnie w trakcie trwania tomboli. E, to chyba nawet zacna jest. Ostatnia szarfa, czyli księcia, również jest do zdobycia z koła losu, a ostatnio nawet pojawiła się w item shopie za czterdzieści dziewięć smoczych monet.
Mnie twój blask, ola, e, o la la. Twoje włosy muskał wiatr, ola, e, o la la. Ty i ja, oh, oh. Utonąłem w twoich snach, ola, e, o la la. Oczarował mnie twój blask, ola, e, o la la. Twoje włosy muskał wiatr, ola, e, o la la. Ty i ja, oh, oh. Utonąłem w twoich snach, ola, e, o la la. Oczarował mnie twój blask, ola, e, o la la. Twoje włosy muskał wiatr, ola, e, o la la. Ty i ja, oh, oh, oh.
Let me turn the radio on and set the mood.
Jeszcze do niedawna można było mieć szarfę o maksymalnej absorpcji dwudziestu procent. Dzisiaj możemy mieć dwadzieścia pięć procent. W przypadku ulepszania szarf należy pamiętać, że w oknie kombinacji w przypadku powodzenia bądź niepowodzenia zostaje nam ta szarfa, którą włożymy w pierwsze górne okienko. W przypadku kombinacji, kiedy ta szarfa, mm, włożona w górne okienko ma jakieś bonusy, zawsze one będą zostawały. Żeby zrobić szarfę z większą absorpcją, należy wziąć dwie unikatowe szarfy, obojętnie jakiego rodzaju. E, maksymalnie absorpcję można podnieść o pięć procent.
Ogólnie na potrzeby filmu włożyłem jakieś syfiaste rzeczy do szarfy. W przypadku absorbowania bonusów przedmiot, którego używamy, jest nieodwracalnie niszczony. Absorpcja jest to procent wszystkich bonusów z broni bądź zbroi. Wartość tych bonusów jest zależna od procentu absorpcji w szarfie. Na filmie widzicie, że można usunąć świadectwem zmiany za dziewięć tam smoczych monet z item shopu właśnie te bonusy. Można też również kupić normalnie na handlu, czy tam na tobole to, to całe świadectwo. Przy dziewiętnastu procentach absorpcji bambus ze średnimi czterdzieści jeden procent daje mi aż siedem średnich obrażeń i tylko tam do trzydziestu wartości ataku. Nie jest to szczyt moich marzeń, ale tak jak wspomniałem, włożyłem to tylko na potrzeby filmu.
Let me turn the radio on and set the mood.
Jasne, nic nowego wam nie powiedziałem, ale mam nadzieję, że film będzie przydatny chociażby tym nowym graczom. Czego możecie się wkrótce spodziewać? A, brakuje mi jeszcze dwóch planów zbroi i szykuje się filmik z wielkiego ulepszania. E, w planach mam także film o smoku, alchemii, coś na walentynki. No a wkrótce jakieś tam mają pojawić się nowe aktualizacje, zmiany w grze, więc jak będzie coś w miarę ciekawego, to też możecie spodziewać się filmu. Dzięki za dzisiaj.